Witamy w nowej ofercie Pieronki, sklepie, w którym nieważne co by się działo, to będzie stał dla was otwarty dwadzieścia cztery godziny przez siedem dni w tygodniu. A oto dowód w postaci zdjęcia jednego ze sklepów czynnych w nocy. Nie jest to może stricte oferta wielkanocna, ale na pewno przyda się wam z tej okazji pełny karton świeżych jajek najwyższej klasy, gdyż kury po prostu czuły się jak na wypoczynku swojego życia. Żadnego chowu klatkowego czy wolnego wybiegu. Tutaj kury miały swoje spa i zabiegi umilające ich życie przed skończeniem na rożnie lub w rosole. Śmiało brać, dostępne w dwóch wersjach. Pełne jajka i wydmuszki dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów Osetii Południowej za karton. Uwaga! Produkt nie ma podłoża politycznego, jest tylko luźną koncepcją firmy. Na nowy rok Cioraj przyjmuje nową formę papieru toaletowego. Jest szary i dłuższy, ale za to przyjemniej wciera się go w intymne okolice odbytu, wycierając ubytki kałowe po oddaniu fekaliów do urządzenia sanitarnego. Wytrzyj dupę jak nigdy i poczuj tam raj. czterdzieści siedem siedemdziesiąt siedem Marek Las Venturas. Uwaga! Jeśli zamówisz w preorderze, otrzymasz gratis zestaw czyszczący do kibla. Warto! Na stół wielkanocny do jajek pasowałoby uderzyć jakimś porządnym majonezem, a najlepiej zrobić to ze specjalnym majonezem z Pieronki spod szyldu Jack Daniels. Doskonały majonez destylowany bez grama octu, trzydzieści dwa dwadzieścia jeden forintów Bizancjum. Jeśli nie wiadomo o co chodzi, to chodzi o pieniądze. Dwie wielkie organizacje nie dogadały się, zatem umowa pomiędzy wydawcą gier a organizacją piłkarską dobiega końca. Czy to koniec serii FIFA? Oczywiście, że nie u nas. Zamawiając u nas FIFA dwadzieścia trzy, otrzymacie ją w pełni spolonizowaną z Robertem Lewandowskim na okładce. Nie będziemy się rozpisywać, co zostało zmienione, co nowego, bo wiadomo, że to samo co roku i wszystko odrobinę poprawiono. Tyle. czterysta pięćdziesiąt juanów Republiki Rodezyjskiej i pięć grosików. Pieronka doszła do porozumienia z wideostreamingową platformą Netflix i wspólnie zajmą się dystrybucją filmu Zełenski, a w roli głównej wystąpi Idris Elba. Film jest biografią prezydenta Ukrainy i wszystkich wydarzeń, które się wokół niego działy w momencie, odkąd został prezydentem Ukrainy, aż do teraźniejszych wydarzeń. osiemdziesiąt osiem koron Donieckiej Republiki Ludowej i osiemdziesiąt osiem rubli. Polska się dozbraja i wydaje ciężkie miliony albo miliardy na armię. Dlatego my też proponujemy sprzedaż pojazdu militarnego i prywatnego dozbrojenia się. Przed państwem czołg, wykonany z materiałów najwyższej jakości, zawierający w zestawie czołgistę do kierowania. Czołg jest mały, zwinny i szybki, ale też niezbyt wytrzymały. No i niestety stoi w miejscu. Napęd trzeba skonstruować samemu. sto tysięcy złotych Ługańskiej Republiki Ludowej. Ściągnięty wprost z frontu ze wschodu, ukraiński boombox grający melodie eksplodujących rosyjskich czołgów i helikopterów, a także jęków załogi wybuchających pojazdów. dziewięćdziesiąt cztery, sześćset dwadzieścia trzy i czternaście funtów Cypru Północnego.
Do herbatki, na front przeciwko radzieckim onucom, albo po prostu na przekąskę paczka pysznych ciasteczek z napisami zrobionymi z czekolady. Treść was z pewnością ucieszy. pięć pięćdziesiąt rubli Korei Północnej za paczkę. Idealna wędlina do białoruskiego kartofla. Nie no, proponujemy do każdej formy posiłku, ale najlepiej po prostu zjeść i mieć to za sobą. Łukaszynka i tyle. Cóż więcej można dodać? trzynaście siedemdziesiąt jeden peso Charkowskiej Republiki Ludowej za kilogram. Zdrowa żywność? U nas też jest, ale dlaczego mamy dyskryminować niezdrową żywność? Skoro modne jest gloryfikowanie zdrowego ciała i niezdrowego, to Pieronka postanowiła zareklamować także mocno niezdrowy produkt. A jest nim Władimir Gluten, pełen niezdrowych związków radzieckich, chemicznych i innego dziadostwa. To, co siedzi w tym produkcie, to tak naprawdę w stu procentach nie wie nikt oprócz niego samego. jeden złoty osiemdziesiąt rupii Sahary Zachodniej. A teraz oferta specjalna. Już za friko możesz wejść dziesiątego kwietnia na Cyrk Smoleński, bo to nowy sezon, a tam tylko sztuczna mgła, pancerna brzoza, bomba z tłumikiem i miliony innych teorii spiskowych. Warto się przejść z całą rodziną. Pieronka, a friend in need is a friend in dick.